Nasza akcja polega na tym, aby propagować profilaktykę przeciwnowotworową i nielekceważenie objawów. Jeśli ulotka dla pana informacyjna, może pan przekazać również rodzinie, że w przeciągu dwóch lat nastąpiło podwojenie liczby zachorowań na chłoniaka. Czy, czy przychodnie o tym wiedzą? Jest to coraz niebezpieczniejsza choroba, która dotyka nie tylko starszych o, starsze osoby. Wszyscy wiemy, że są to nowotwory układu limfatycznego. Może teraz przybliżymy, czym jest układ limfatyczny i jak ważną rolę spełnia w naszym organizmie. To jest nasz swoisty ochroniarz. W zależności od tego, jak o siebie dbamy, jaką stosujemy dietę, jak często uprawiamy wysiłek fizyczny, tak ten ochroniarz dobrze nas chroni. Na chłoniaka!
Nie słyszę! Mamy haka!
Na chłoniaka!
Jeszcze mamy haka! Mamy haka! Chłoniaka!
Akcja dobra, ale realizacja w zasadzie niemożliwa, dlatego że, proszę pani, służba zdrowia nie ma pieniędzy i nie finansuje pewnych spraw.